Witajcie kochani, dzisiejszy zdraping przygotowałem zdrapeczki z miejscowości Ruda Śląska. Dwie te nowe, sto tysięcy w gotówce, szalone zakupy, jeden szczęśliwe linie i owocowa eksplozja. Taki niebiesko-zielony draping. Spójrzcie sami. Ruda Śląska. Także więc zaraz się zabieramy za draping po drugiej stronie. Także więc kochani, zobaczymy wszystkie po drugiej stronie. Mamy, tak jak wcześniej powtórzyłam, zielono-niebieski draping. Na mój wkład to jest dwadzieścia jeden złotych. Tak więc zaczniemy drapać. Trzy ostatnie symbole do zdrapania i tutaj się utworzyła jedna linia. Zobaczymy co dalej. Mm, słoneczko. Zobaczymy, jak się spisze Ruda Śląska. Księżyc. Nie ma. I ostatnia sakwa. Ale ona się nie przyczynia nam tu utworzenia linii. I co my tutaj mamy? Trzy złote. D. O jeden. D, D. Dobra. Szalone zakupy. Bonus safe. Bonus złoto. Ale to nam nic nie daje. Szukamy. trzydzieści sześć. Szósteczka. trzydzieści osiem. Dziewiątka. Jedenastka. Siódemka oboczek. trzydzieści cztery. Ósemeczka. Oboczek. trzydzieści pięć. Oboczek. Jedynka. trzydzieści siedem oboczek. trzydzieści dziewięć oboczek. Siedemnastka i dwójka. D, P. D, P, D. Zdrapka pusta. Zobaczymy, jak w tej wersji kolorystycznej mi pójdzie. Trzydziestki szukamy, dwójki, dziewiątki i dwadzieścia siedem. No i co my tu mamy? trzydzieści jeden oboczka, dwadzieścia sześć oboczek, kolejny oboczek, osiemnastka, trzydzieści pięć, kolejny oboczek, dwunastka, kolejny oboczek, kolejny oboczek. No i co? Zdrapka pusta, H N. No to co? Na odmianę owocowa eksplozja, jak to to żadna linia się nie utworzyła w niej. Kokos. Ale nam tutaj kokos żadnej linii nie daje. Banany. Banany również nie tworzą żadnej linii. No i ostatni owoc to cytryna. Jeszcze tutaj karambo było, ale zdrapka pusta. P S. Niestety, cała nadzieja w drugim sto tysięcy w gotówce. dwadzieścia jeden, siedemnaście, dwa, trzydzieści jeden. A popliczek nie mamy dwadzieścia siedem, jedenastki również, siódemki również, dziewiętnaście, osiemnaście oboczek, trzynaście, trzydzieści pięć, trzydzieści, oboczek, piętnaście, czwóreczka. H G C. Podsumowanie zastępuje cena moich dwudziestu jeden złotych, wygrała kolejną strapeczkę, pod linią było niestety tylko zwrot. Jest tam osiemnaście złotych na minusie, ale kolejna miejscowość zaliczona. Ruda Śląska od nie najlepszej strony się pokazała. Jak to się mówi, Ruda są wredna, ale oczywiście to jest stereotyp. Także kochani, trzymajcie się cieplutko, to cześć, pa pa.